Cześć! Witaj się z Wami Emilia z megadyskont.pl. Tym razem pokażę Wam lalkę z serii Barbie. Będzie to Skipper w lunaparku od firmy Mattel. Skipper i Stacie wybrały się do lunaparku, dlatego Skipper trzyma w ręku watę cukrową, która jest koloru różowego i pokryta jest cała brokatem. Skipper ubrana jest w fioletową czapkę. Czapka ma uszka i różowy nosek. Możemy ją zdjąć i widzimy piękne włosy dziewczyny, które są długie, proste i brązowe i mają na grzywce oraz z boku różowe pasemka. Jej oczy są koloru fioletowego i ma różowe usta. Jej skóra jest lekko opalona, a Skipper ogólnie ubrana jest w strój letni. Jest to bluzka na krótki rękaw, ozdobiona różnymi gwiazdkami i słodyczami. Na górze wykończona jest błękitną niteczką. Jeden rękawek jest krótszy i tutaj widzimy przy nim również fioletowe ramionczko. Dół koszulki również jest wykończony jasną nitką, a na koszulce widzimy podwójny pasek z ćwiekami i zakończony klamrą w postaci gwiazdki. Pasek jest odpinany i możemy go zakładać i zdejmować, kiedy tylko chcemy. Skipper ma również fioletowe, krótkie spodenki, bez żadnych dodatków. A także ma buty tenisówki za kostkę, są koloru różowego z gwiazdkami, a przy wiązaniach mają takie króliczki. Buty również są zdejmowane, jak widać z łatwością. Nogi Skipper są zginane w kolanach i Skipper również może poruszać rękoma, a także głową. A teraz na koniec damy Skipper jeszcze raz jej akcesoria, żebyście mogli się dokładnie przyjrzeć im. I dziewczyna już prawie gotowa jest, no już można powiedzieć, że jest gotowa do pójścia do lunaparku. Skipper i drugą lalkę z tej serii, Stacie, możecie kupić na megadyskont.pl. Zapraszam również do odwiedzenia naszego profilu na Facebooku. Do zobaczenia!